Siemanko, Gronu z tej strony. No i dzisiaj mamy rundę Drift Corner Grand Prix, z której stwierdziłem, że a czemu by nie, zrobię wam relację, więc dzisiaj mamy kwalifikacje na rundzie Blackwood, czyli czarne drzewo. E, Myślę, że będzie dosyć fajnie z tego względu, że na poprzedniej rundzie e, no udało mi się tutaj na, na Blackwoodzie dosyć fajnie pojechać. E, Pamiętam, że to było jakiś czas temu, nie wiem, czy to zeszły, czy nawet dwa sezony temu, już nie pamiętam. Ale udało się zająć trzecie miejsce, więc mam wobec siebie spore wymagania. Mam nadzieję, że się uda zajść wysoko. No ale to może wam najpierw pokażę po prostu, jak wygląda trasa. A tak będzie ogółem prościej, niż jakbym miał nagrywać ekran. Tutaj mam cały sprzęcior, tu jest ekran, także gazik. Lecimy. Najpierw wam pokażę ją, jak ona wygląda bez driftu, e, co pozwoli wam też krytycznym okiem podchodzić do każdego przejazdu. Otóż tutaj mamy rozpęd, mniej więcej tu mamy inicjację z czwartego biegu, wbijamy się na zewnętrzną zonę numer jeden, jak najszerzej tylko możemy i dużym kątem się schamowujemy do wewnętrznego klipa, później przekładeczka, redukcja delikatna e, z prędkością, trzeci bieg, e, był wewnętrzny clipping point, wypadamy na zewnętrzną, zona, hop, znowu do zewnętrznej, krawędzią toru, no i uwaga, wbijamy się na ostatnią ścianę, której kuźwa nie ma, bo wszedłem na inny serwer, na którym jest stara mapa. Ja pierdzielę. Dobra, w każdym razie tutaj była ściana, kto się zburzył. To jest chyba serwer Tasiema. Tasiem, ja pierdykam, przestań tu trollować. Dobra, szybki relog i lecimy. Ok, update, update, pędzę na zupdate'owanej trasie już poprawnej, bo wszedłem na nasz serwer teamowy. No i widzicie, tak jak mówiłem, jest tu ściana, także tutaj się wklejamy i smarujemy zderzakiem po zewnętrznej stronie. No i prosto przez linię mety. Także myślę, że będzie dosyć fajnie. Zaraz was postawię, że tak to ujmę, z pozycji na onboarda. No i będziecie mieli okazję popatrzeć sobie troszeczkę więcej, jak ja jeżdżę. I ogółem możecie też dać znać, e, co w ogóle sądzicie, czy chcielibyście więcej w ogóle takiego kontentu z stricte Assetto Corsy, bo to też będzie dla mnie fajny feedback. No i co? I, i myślę, że ja już tutaj sobie usiądę, bo mamy dziewiętnastą dwanaście. Moja grupa kwalifikacyjna jedzie koło godziny dwudziestej dwadzieścia, czyli mam jakąś godzinkę. No i będę miał e, jakoś właśnie, no coś koło sześćdziesięciu minut na to, żeby sobie w spokoju posiedzieć, pośmigać tą traskę, wjeździć się, więc ja zaraz rozpoczynam, że tak to ujmę, swój taki rytuał, gdzie po prostu odpalę sobie moją ulubioną playlistę i będę jeździł i się powoli wdrażał, wjeżdżał, skupiał, żeby finalnie nic mi nie przeszkadzało i za tą godzinkę, żebym był w pełni jakby sfokusowany na, na przejeździe.
To w ogóle też jest ciekawy temat. Mogę wam troszeczkę szerzej poopowiadać w następnych odcinkach, jak w ogóle się przygotowuję pod kątem zawodów wirtualnych, jak duże w ogóle znaczenie ma sama psychika zawodnika, bo, bo to jest, no myślę, że osiemdziesiąt procent sukcesu, jeżeli chodzi o sima, jeżeli, jeżeli chodzi o jakieś wyniki, to, to myślę, że to ma dużo większe znaczenie paradoksalnie niż umiejętności, bo na tym poziomie tak naprawdę trzy czwarte zawodników już umie jeździć, potrafi przejechać super trasę, ale w momencie, gdy dochodzą emocje, gdy masz te dwa przejazdy, których nie możesz zmarnować, no to wtedy się zaczyna prawdziwa jazda i myślę, że to jest w ogóle szerszy temat, który fajnie by było omówić, także jeżeli chcecie o, coś, o czymś takim posłuchać, to dawajcie znać, a ja już siadam i śmigam kwalifikacje i zobaczymy, ile uda się zdobyć, także piątka. Jedziemy. Robimy rozpęd. Dzida, ile wlezie gazu? Hop, inicjacja na górce. Ręczny, hamowanie nożnym, kop w sprzęgło. Wstajemy, łapiemy zonę, przekładamy delikatnie, pracujemy na gazie. Wychodzimy na zewnętrzną. Znowu przekładeczka na zewnętrzną, delikatne wtapnięcie w hamulec nożny, ręczny. I gazu, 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 smarujemy po zewnętrznej elegancko, tak jest. To tak w skrócie. No, więc tak to wygląda. <laughs> E, polecam.
Pack it up, pack it in, let me begin. I came to win, battle me, that's a sin. I won't ever slack up.
Dobra, zobaczmy, jak to wygląda na powtórce, bo to jest istotne w kontekście właśnie wyciągania jakichś wniosków, tego, żeby sobie analizować te przejazdy, więc zaraz zobaczymy, jak to wszystko wyglądało z zewnątrz, no i będziemy w stanie powiedzieć coś więcej, sprawdzić, gdzie powinniśmy tak naprawdę docisnąć śrubę. Mustang jest bez skina, no trudno. W każdym razie Zobaczmy. Ok, mamy to. <clears throat> Napędzamy się, hop, inicjacja. Tutaj elegancko. Pięknie. Trochę płynności by się tam przydało, ale ogółem jest nieźle. Też idealnie. Perfekt. I cyk na zewnętrzną. No i tu... No nie no, spoko przejazd. Spoko przejazd. Powiem wam, że mi siedzi. Eee, mógłbym taki brać w ciemno. <clears throat> Jestem trochę ciekaw, jak będzie oceniany właśnie początek. Ale nie, było dobrze. Było dobrze. Także nic tutaj nie ma jakby... Nie ma wstydu. Nie ma wstydu, byleby tak samo zrobić na kwali. Hop, rybka. No tu delikatnie już wypadliśmy wręcz. Klip ładnie złapany. Na zewnętrznej pięknie koło. Też ładnie. No i ostatnia zona też w ścianie, także... Także dobrze jest. Dobrze jest, zobaczymy, ile będzie na kwali. A jeżeli ty chcesz nauczyć się wirtualnego driftu i sobie wzmocnić skilla na simie, a co za tym idzie też w rzeczywistości, no bo tutaj jednak jakby nie patrzeć, robisz sobie pamięć mięśniową, którą możesz wykorzystać później w rzeczywistości i jestem sam na to żywym przykładem, no to jeżeli tak, to zachęcam Cię na stronę Adam Gron. Tam będziecie w stanie kupić sobie mój kurs, szkolenie, w którym dokładnie omawiam zarówno dla początkujących, jak i dla zaawansowanych różne metody driftu, ustawienia kierownicy. Jest tam naprawdę tego sporo, także każdy znajdzie coś dla siebie i myślę, że będziecie w stanie tutaj na pewno podszkolić swoje umiejętności. Także jeżeli jesteście chętni, to zapraszam do opisu. W serwerze, także już niedługo będziemy jechać swój przejazd kwalifikacyjny pierwszy i drugi. Także no, trzymajcie kciuki, ja za siebie trzymam. W ogóle słuchajcie, jeżeli będą jakieś przejęzyczenia, coś takiego, że się poprawiam, to wybaczcie mi, ale po prostu jeżeli chce się być perfekcyjnym, no to się czasami nie zrobi niczego, a jeżeli będzie to dobre, będzie to oglądalne, no to wtedy też już jakby ja będę zadowolony, także słuchajcie, trzeba pojechać wszystko, co się da, nawet nie tyle, co wymagają sędziowie, a to, co jest możliwe na, na trasie do wykonania i wtedy właśnie będzie się miało da, bardzo dobry wynik w kwalifikacjach, także pozwólcie, że ja się wyciszę już i, i jedziemy. Running out Adam Gron. Let's go, bro!
Yeah! Będzie wysoko, będzie dobrze. Ale mi serce zaczęło walić. Ja pierdzielę. Uwielbiam to uczucie. Zobaczymy, ile będzie za pierwszy. Ale mi serducho bije. dziewięćdziesiąt dwadzieścia pięć, także w drugim możemy tylko i wyłącznie poprawić. Jest dobrze. dziewięćdziesiąt punktów mamy. Ale my chcemy więcej. Można więcej. Jedźmy więcej. Poprawmy to. Zawsze da się poprawić. To jeszcze jest dziesięć punktów do zdobycia. Fokus. Przedobrzyłem na tym entry chyba. Zobaczymy, ile zaraz będzie za drugi. Czy będzie więcej, czy będzie mniej. osiemdziesiąt siedem dwadzieścia pięć, czyli za dużo, za dużo. Przedobrzyliśmy z tym kątem. Ale mamy dziewięćdziesiąt punktów, także okej. No, także co? dziewięćdziesiąt punktów jest. Liczyłem na trochę więcej. Myślę, że gdybym nie wpakował się aż tak dużym kątem w tym drugim, to, to by siadło, bo, no, bo naprawdę szliśmy na żylety. Ale zaraz sobie zobaczymy to, jak to wyglądało na live'ie. Zobaczmy, co tu jest na czacie. <laughs> Dawaj Adam. O, miło mi bardzo, dziękuję. dziewięćdziesiąt lat. Lol, sick run Adam. <laughs> Adam style. <laughs> Dobrze Adaś, jak tak dalej pójdzie. Dobrze, no słuchajcie, czyli wyglądało to dobrze. Zaraz sobie zobaczę. Dobra, mamy pierwszy przejazd. Chmura dymu. <laughs> Ładnie, byliśmy w ścianie, także, także spoko. Bardzo spoko. A to jest drugi, uwaga. <laughs> No na pełnym kącie się tam wbiliśmy faktycznie. Większym kątem już się chyba wręcz nie dało. No ale to musiało być po prostu już za dużo. <laughs> Spoko, spoko. No i co? Dobra, nie przedłużając, widzimy się jutro. Ok, tak się przedstawia tabela. Pierwsza para w top czterdzieści osiem jedziemy z Bodorem Markiem. Kompletnie nie znam tego zawodnika, ale mam nadzieję, że będzie dobrze, że wszystko siądzie i pójdzie zgodnie z planem. No i to jest ciekawe, jeżeli nam się uda przejść przez top czterdzieści osiem, to, to w top trzydzieści dwa jedziemy z Martynasem Ostrejką, czyli e, oprócz mnie jedynym w sumie Mustangiem, który w jakichś wyższych, e, wyższe notuje tutaj miejsca w klasyfikacji, także mega fajnie. No i jeżeli to nam również się uda, no to wtedy w top szesnaście jedziemy albo z Marcelem, albo prawdopodobnie z Pawłem Korpulińskim. Także no ciekawe pary nam się tutaj e, ułożyły. Zobaczymy, jak daleko uda nam się dojść. Mam nadzieję, że, że jak najdalej. A tymczasem ja już jestem na serwerze. Zacząłem sobie troszeczkę trenować. Wjeździłem się już, także czuję się fajnie, pewnie. No i co? Pooglądajcie kilka przejazdów i lecimy. O, jest i Olof Eriksson, osoba, u której właśnie byłem w Szwecji driftować gruzami zimą. No mega, mega przeżycie w ogóle. Człowiek po prostu zafundował mi taką, taką niespodziankę. Dał mi taką możliwość, że jestem mu naprawdę wdzięczny, bo no to coś, co zapamiętam do końca życia, nie? Więc to jest człowiek naprawdę niesamowity. Driftowaliśmy po, po szwedzkich jeziorach. No mega, mega, naprawdę coś nie do opisania. A wszystko właśnie za sprawą symulatora, bo to właśnie na Simie się poznałem z Olofem, więc no widzicie, jak sport, pasja łączy ludzi. Jedziemy top czterdzieści osiem. Fokus. Trzymajcie kciuki. A ja już się skupiam i jadę swoje.
Okej, wiedziałem, że się pogubił dosyć mocno. Był kilometry za mną, także, także myślę, że mamy to. Ale tu właśnie wkraczamy do akcji my, bo zawsze, ale to zawsze miałem podejście takie, że jeździsz nie po to, żeby wygrywać, tylko żeby dawać jak największą frajdę ludziom, którzy to oglądają, żeby cieszyć oko, żeby te przejazdy naprawdę sprawiały, że ludzie się łapią za, za głowy i mówią ja pierdzielę, ale czad. Więc to właśnie teraz będziemy robić i dopinamy kropkę nad i. Ajajaj. Końcówka średnio jestem zadowolony, ale wystarczyło, jesteśmy w top trzydzieści dwa. Okej, mamy pary w top trzydzieści dwa z Martynasem Ostrejką, więc Mustang kontra Mustang. E, no i zobaczymy, e, jak nam pójdzie. Ja jestem dobrej myśli, dobrze się czuję na tej trasie. Także pierwsze koty za płoty już za nami. E, pierwsza para była, także teraz będzie już tylko grubiej, lepiej i z jeszcze większym ryzykiem, z jeszcze większą dozą energii będziemy wbijali się pod pachę, także trzymajcie kciuki.
Jest! Jest! O Jesus. O! Mamy top szesnaście. Jest! Okej, mamy parę w top szesnaście z Marcelem. Będzie grubo. Słuchajcie, to już jest ten etap, gdzie tak naprawdę musicie jechać jak na treningu, gdzie absolutnie nic was nie interesuje. Jedziecie po prostu tak naprawdę trening, gdzie dajecie sobie wszystko, absolutnie wszystko i albo coś wejdzie na żylety, albo po prostu się nie uda. Innego wyjścia nie ma, także ciśniemy jak na treningu i będzie co będzie już bez jakiegoś przejmowania się jazda. Delikatne zawahanie, ale nie było źle. Troszeczkę bujnąłem kątem, przez co nie było super płynnie, ale ogółem jestem zadowolony. Wiadomo, że mogło być trochę lepiej, ale zaraz zobaczymy, jak będzie po drugim. Też mnie miał. Czy będzie O M T? Zobaczymy. Lidy były świetne, mówi sędzia.
Miałem delikatne korekty w swoim chase'ie i to chyba zaważy. Marcela Chase był perfekcyjny. Koniec na dzisiaj. Niestety. Żegnamy się na etapie top szesnaście. Ajajaj, no faktycznie, tak to co mówiłem, że tam delikatnie zawahałem się na przekładce, no i to zaważyło. Jakby sami widzicie, jak wysoki jest poziom. Ja z tego miejsca wam bardzo dziękuję. I co? Jeżeli chcecie się rozwijać w sim driftingu, co również ma przełożenie na real, to sprawdźcie link na dole, bo właśnie stworzyłem nową edycję wirtualnego kursu driftu, także zachęcam. A ja się z wami żegnam i co? Do następnego! Cześć!